Witam Państwa. Na całym świecie istnieją osiedla domów i budynków wielorodzinnych. Wszędzie tam występują części wspólne, takie jak windy, baseny, trawniki, fontanny, drogi wewnętrzne, ochrona itd. O to wszystko trzeba dbać i partycypować w utrzymaniu nie gorszego stanu i czystości części wspólnej, nie tylko własnego apartamentu bądź domu. Wszyscy współwłaściciele nieruchomości w danej wspólnocie dokładają, dokładnie tak jak w Polsce, także na świecie, płacą na utrzymanie i administrowanie tych części wspólnych, gdyż tworzą tak zwany HOA, czyli Home Owners Association, czyli taką wspólnotę współwłaścicieli. Wspólnota tworzy prawa, regulaminy, zasady, ustala budżety, plany na kolejne lata. Wybiera do reprezentacji na zewnątrz swój zarząd. Wszystko w demokratyczny sposób. Dokładnie jak w Polsce? Niestety nie do końca. Wystarczy przyjść na zebranie współwłaścicieli nieruchomości w Polsce, by się o tym przekonać. Jeśli chcesz znać różnicę pomiędzy wspólnotami mieszkaniowymi w Polsce i na świecie, daj lajka. Pokażesz, że doceniasz naszą pracę i będziemy więcej podobnych materiałów tworzyli. Jeśli masz pytania lub przemyślenia, napisz w komentarzu pod tym filmem. Na pewno odniesiemy się do wszystkich komentarzy, a po tym materiale koniecznie zasubskrybuj kanał, gdyż pomagamy rozwiązać Twoje problemy. Ok, skoro dałeś już lajka, jest niebieski, zaczynamy. Na całym świecie zebranie współwłaścicieli nieruchomości to wielkie święto. Święto demokracji i wolności dysponowania o tym, co się posiada. Poza tym to bardzo miłe spotkanie sąsiadów, znajomych. W małych wspólnotach, osiedlach domów sąsiedzi organizują zebrania połączone z barbecue. Można sobie luźno porozmawiać, planować. W dużych miastach, blokach, wieżowcach, gdy inwestorzy posiadają wiele lokali na wynajem, wysyłają zwykle swoich pełnomocników, zwłaszcza jeśli są to jakieś korporacje lub zamożni inwestorzy, ale nadal frekwencja podczas zebrania live i online jest zawsze ponad 80%. Sąsiedzi są poza tym w stałym kontakcie WhatsApp, e-mail, jest utworzona platforma realizacji projektów, realizacji budżetu w danym roku, także można sobie wejść, zobaczyć, jak się sprawy, które podjęło się stosowne uchwały, jak są realizowane. Na bieżąco, jeżeli są jakieś tam drobne pytania czy sugestie, można to wszystko sobie zamieścić w tym portalu. Dyskusja jest też na czacie. Słowem, czuję się, że ta wspólnota żyje. Zebrania współwłaścicieli są zawsze w całości nagrywane, a ostatnio po prostu zebrania odbywają się także w wersji online. Bardzo często inwestorzy, właściciele są rozsiani po całym świecie, podróżują, jednak zawsze chcą mieć oko na to, jak ich pieniądze są wydawane przez administratorów, zarządców. Porównajmy to święto demokracji i wolności z tym, co dzieje się w Polsce. Można powiedzieć, z tą patologią zebrań, patologią na zebraniach wspólnot mieszkaniowych. Miejsce zebrania w Polsce zwykle jest dobierane tak, by było jak najbardziej niedostępne, oddalone, tak aby dojechać autem było ciężko, nie można było zaparkować, a znowu, żeby przespacerować się tam, zwłaszcza w miesiącu marcu, jest to mało, mało przyjemne, a nawet dla osób starszych czy niewykonalne. Oczywiście na zebraniach całkowity zakaz nagrywania dźwięku, rejestracja online też nie jest przeprowadzana. Czas zebrania to zwykle godzina 17-18, czyli największe korki. Obowiązkowo jest to piątek. Dobrze, jak akurat jest jakieś wydarzenie w tym dniu, typu mecz czy inne, które dodatkowo obniży frekwencję i sprawi, że kolejne osoby zrezygnują z przybycia. Jest to po prostu walka o jak najniższą frekwencję, gdyż małą grupą łatwiej jest małą grupę wprowadzić w błąd, czyli oszukać.
Zawiadomienie na piśmie o terminie i miejscu zebrania wraz z planowanym porządkiem zebrania zwykle jest dostarczane przez tak zwane włożenie pisma o zebraniu do skrzynki na list. Cokolwiek to oznacza, cokolwiek ten sposób doręczenia, czymkolwiek ten sposób doręczenia jest. Zwykle część współwłaścicieli nie zostanie nawet powiadomiona, no bo albo nie mieszka w danej nieruchomości, albo podróżuje. Często też osoba, która ma to zrobić, zapomni, czy włoży te informacje na 2-3 dni przed zebraniem. Zatem nikt nie jest w stanie tak szybko zareagować i gdy się dowie na przykład na 2-3 dni przed zebraniem i przybyć na zebranie. Nie można w żaden sposób ustalić tak naprawdę daty skutecznego doręczenia zawiadomienia, co daje możliwość później obrony w sądzie przez te zarządy, zarządców nieruchomości, no bo oni będą stali na stanowisku, no przecież zawiadomiliśmy na piśmie, na pewno było to tydzień przed zebraniem, a ten pewnie człowiek nie chciał po prostu przyjść i teraz się czepia i tak dalej, i tak dalej. Jeśli właściciel nieruchomości chce zweryfikować sprawozdania finansowe, które mu są dostarczone przed zebraniem, nie ma takiej możliwości, bo zwykle wyciągi bankowe, faktury i tak dalej, no są ukrywane, tym bardziej nikt ich nie otrzyma na kilka dni przed zebraniem. Czyli tak naprawdę no, idzie się na takie zebranie z jakimiś, nazwijmy to tabelkami i projektami, ale nie można w żaden sposób tego zweryfikować, co tam jest tak naprawdę zawarte. Ok, jeśli uda się komuś już przejść przez te pierwsze zasieki związane z późnym zawiadomieniem, z doborem miejsca i czasu zebrania oraz tak naprawdę sensu przybycia na to zebranie, no bo i tak nie ma możliwości jakoś odnieść się człowiek do tego, co otrzymał, jakie dokumenty, nie można tego w żaden sposób zweryfikować. Jeżeli komuś się już uda przejść przez te zasieki, no, zastanie maksymalnie 30% właścicieli na zebraniu. Z czego wynika jakby ta frekwencja, no już po części wiemy. Tak naprawdę, gdyby przybyło na zebranie więcej współwłaścicieli, na pewno przeprowadzona by była pewna dyskusja, no i większa grupa jakby też nie jest taka łatwa do zmanipulowania, oszukania. Zebranie współwłaścicieli odbywa się bardzo często w szkole, a dokładniej w klasie, gdzie pod tablicą siedzą właśnie ten zarząd tej wspólnoty mieszkaniowej, firma administrująca bądź jakiś zarządca, jeżeli jest ustanowiony, a często ich adwokaci. No i jakby tutaj po drugiej stronie w ławeczkach siedzą grzecznie właściciele. Oraz w tej grupie jest zawsze kilka takich osób, które no, z uwagi na to, że mają najlepsze miejsca parkingowe na terenie przyległym, nie płacą za ogrzewanie, bo dostają co roku ogromne zwroty, wykonują drobne prace na rzecz wspólnoty, o czym właściciele nawet nie wiedzą, nabywają lokale w preferencyjnych cenach lub nawet nie płacą za nie. No to te osoby tam będą mocno modelowały to całe zebranie. Zebranie niestety nie jest rejestrowane bardzo często, więc w protokole z zebrania poświadczana jest nieprawda. Nie ujmuje się zadawanych pytań, wątpliwości. Wszystko ma jakby przebiegać zgodnie z jakimś, w cudzysłowie, ich planem. I tutaj padają wypowiedzi ze strony zarządu, że przecież już wydrukowaliśmy wszystko, proszę pana, nie będziemy teraz zmieniać, o tym zawiadomiliśmy, nie można zmienić stawki, nie można zmienić czegoś tam.
W zasadzie, panie, nic się nie da zrobić, za rok, za rok. Jak będzie trzeba, mogą też przerobić lub podrobić treść uchwały. Na przykład w sprawie stawek na fundusz, czy to remontowy, czy inny, czy wynagrodzenia dla administratora. Robią to zwykle w ten sposób, że zamieniają w cudzysłowie pierwszą kartkę, lista do głosowania zostaje podłączona do tej nowej kartki, no i jakby później w protokole jest tylko napisane już o nowym stanie rzeczy. Jeśli jakakolwiek sprawa trafi do sądu, udowodni się nawet oszustwo przez takim bałaganie takiego zebrania, no oświadczą, że się pomylili, bo był wielki harmider, bo byli zmęczeni, bo były ciągłe pytania i tak dalej, i tak dalej. Nawet jeżeli to w ogóle nie ma, te odpowiedzi nie mają sensu, są to takie wypowiedzi jak dziecka z przedszkola, no sądy to zwykle klepią i niestety sprawa się później rozmywa, nie ma w zasadzie poszkodowanych, nie ma oszustwa. Okej, każdy, kto był na zebraniu wspólnoty w takim tutaj jakby opisanym przeze mnie lekko humorystycznym, PRL-owskim podtekście, wie tak naprawdę, o co chodzi. Nie dotyczy to oczywiście wszystkich wspólnot, tam gdzie współwłaściciele licznie przychodzą na zebrania, tam gdzie współwłaściciele nieruchomości sami zarządzają, aktywnie wspierają jakąś tam firmę administrującą, no to wszystko wygląda diametralnie inaczej. Natomiast niestety bardzo często w przypadku budynków, zwłaszcza w ścisłym centrum, kontrolowanych w części nadal przez miasto, z uwagi na jakieś tam lokale, które są w posiadaniu gminy lub miasta, nadal taki duch PRL-owski można wyczuć. Niestety rada na to wszystko jest tylko i wyłącznie jedna, czyli chodzić na zebrania współwłaścicieli nieruchomości, jak najliczniej mobilizować innych współwłaścicieli, jak nie, to wziąć tylko od nich pełnomocnictwa, no i stanowić o własnym mieniu. Okej, dziś był taki lekko humorystyczny podcast, ale temat jest naprawdę poważny. Nie za bardzo jest tak naprawdę co porównywać, jeżeli chodzi o zebrania w Polsce współwłaścicieli nieruchomości i właśnie takich zebrania, jak to się odbywa na świecie. Morał z tego taki, chcącemu nie dzieje się krzywda, jeśli właściciel nieruchomości nie przychodzi na zebranie, sam pozwala, by ludzie bardzo często bez wiedzy, bez wykształcenia, doświadczenia, a z ogromnym doświadczeniem w cudzysłowie poprzedniej firmie, donoszeniu swojemu oficerowi prowadzącemu na lokatorów, zdecydują o waszej nieruchomości. Jest to bardzo przykre, no ale także prawdziwe. Polacy nadal nie rozumieją, czym jest własność, jakie są ich prawa wynikające z własności gwarantowane w Konstytucji. Także zanim zaczniesz narzekać, cytując klasyka, zadaj sobie bardzo proste pytanie. Kiedy ostatnio byłeś na zebraniu współwłaścicieli nieruchomości? I zacznij chodzić na zebrania współwłaścicieli nieruchomości. Okej, zadawajcie pytania, piszcie, jak jest u Was. Bardzo czekamy na jakieś fajne pomysły, jak to Wy organizujecie. I najważniejsze, chodźcie, chodźcie na zebrania współwłaścicieli nieruchomości. Kolejny podcast będzie już o nie tak humorystycznym, na temat fikcyjnych zarządców nieruchomości, czyli osób lub firm, które poświadczają nieprawdę w celu osiągnięcia różnych korzyści kosztem współwłaścicieli nieruchomości. Dziękuję. Do usłyszenia.
Nasz kanał ma już ponad 700 tysięcy odsłon materiałów i ponad 200 materiałów na temat skamów i oszustw we wspólnotach i spółdzielniach mieszkaniowych. Zapraszam do subskrybowania.